Jeden dzień wcześniej. Golonka. Oddzielam mięso od skóry i kości, na których zrobię wywar. Łopatkę oczyszczam i kroję w grubą kostkę oraz przyprawiam solą. Witajcie. Tematem dzisiejszego działania jest kiełbasa gruba. I celowo ją w żaden sposób nie nazywam. Jest to taka odpowiedź zbiorcza na wiele pytań, które otrzymuję i otrzymywałem. Co zrobić, żeby w grubej kiełbasie mięsko było jednolicie, ładnie, spójnie ułożone, żeby nie było pustych przerw, żeby się nie rozwarstwiało, nie rozpadało przy krojeniu. I od razu mówię, nie ma czegoś takiego jak jeden, jedyny przepis na takie wykonanie. Jest to raczej metoda postępowania, jak należy postępować, żeby takie coś się udało. A to, jak się od tej metody odchylicie trochę w prawo, trochę w lewo, nie powinno mieć większego znaczenia. Co do zasady, trzeba się trzymać generalnie zasad, a potem i w rodzajach mięska, i w proporcjach grube i cieńsze kawałki, tłustsze i chudsze, troszeczkę można pomieszać. Oczywiście nie skrajnie, ale trochę można i nie powinno mieć to znaczenia. Co ja mam dzisiaj? Łopatka. Miałem 3 kawałki i zacznę od tego, co widzieliście na początku filmu. Półtora dnia temu, czyli wczoraj rano, wziąłem się za działanie i jedną łopatkę okroiłem, ona miała 1,7 kg na początku, ale okroiłem z niej te tłustsze i brzydsze kawałki, a około 1,5 kg pokroiłem na grubą kostkę nożem. I to jest najgrubsza frakcja tej kiełbasy. Tu na stole mam jeszcze 3 kg łopatki. Te 3 kg łopatki też oczyszczę z tych tłustszych elementów, powykrajam co gorsze i to zmielę na najdrobniejszym oczku razem z golonką, za którą też się wczoraj rano wziąłem. Golonka z kością ważyła 1,4 kg. Oddzieliłem od kości i od skóry i to mięsko, które z tej golonki będzie właśnie z tą łopatką zmielone na najdrobniejszym oczku i to będzie stanowiło to spoiwo, to co wypełni najdrobniejsze luki w danej kiełbasie. A z kości i ze skóry zrobiłem wywar. On w tej chwili jeszcze jest w lodówce, ale za parę godzin też go dodam, jak będę wyrabiał i nadziewał. I co dalej? Boczek. Boczek będzie elementem pośrednim. Zmielę, tu mam kilogram, zmielę go na oczku 8. A jeszcze nie powiedziałem, co z łopatką, bo ta łopatka będzie też dzielona jeszcze na dwie frakcje, czyli można ją zmielić na ósemce, ale lepiej byłoby ją zmielić na jeszcze jakimś grubszym oczku. Ale powiedzmy, że część zmielę jeszcze na ósemce razem z boczkiem, a drugą część zmielę na szarpaku, czyli będę miał drobne mielone, mielone na oczku 8, mielone na szarpaku i krojone nożem. Cztery różne grubości. I najwięcej to jest tego, co będzie mielone na oczku 8 i na szarpaku. A po 30% powinno stanowić właśnie te najgrubsze mięsko, krojone nożem, tak mniej więcej. Oczywiście to nie musi być trafione w punkt. No i musi być trochę tego wypełnienia. U mnie właśnie ta pozostałość golonki i to, co okroję z mięska, to też pewnie będzie około kilograma. Tak jak powiedziałem, to się może trochę w tą stronę, trochę w tą stronę przesunąć, byle nie za daleko. Co teraz robię? Golonkę i okraję. Znaczy najpierw okroję resztki z tej łopatki. Potem razem z tą golonką i ze skórą, która jest obgotowana, zmielę na najdrobniejszym oczku, potem zmienię na 8, zmielę na ten cały boczek i dorzucę trochę gorszej łopatki, lepszą łopatkę zmielę na szarpaku, a tą trzeci element łopatki mam już pokrojony nożem. Zmieszam to wszystko, znaczy najpierw zmieszam i przyprawię. Jak już zmieszam i przyprawię, to dodam te elementy najgrubsze. Dam temu jeszcze kilka godzin, niech postoi. Nie będę teraz porządnie wyrabiał, chodzi tylko o to, żeby z przyprawami pomieszać. Zajmę się jakoś waszą korespondencją, odpowiedziami na maile, które dostaję. Trochę tego jest i nigdy wszystkiego nie jestem w stanie ogarnąć, ale trochę czasu staram się poświęcić. I za parę godzin wrócę, dodam ten właśnie gęsty już wywar z kości, wymieszam, przygotuję najgrubszą osłonkę, jaką mam, czyli białkową 80 i szerokim lejkiem będę ją nadziewał. Teraz tylko dwa słowa jeszcze, bo już potem nie chcę gadać.
Nadziewać trzeba ścisło, bardzo ścisło. Po nadzianiu dokładnie sprawdzić, czy gdzieś nie ma pęcherzy powietrza. Jeżeli są, to je wykuć. Nawet jeżeli ich nie widzicie, to i tak, i tak w kilku miejscach nakłucie trzeba zrobić. Porządnie ścisło związać. No i resztę musi zrobić grawitacja. Czyli jest wieczór, jeszcze wczesny, ale jak skończę, będzie bardzo późny. Do rana w chłodnej spiżarni niech to wisi, z jednej strony obsycha, ale z drugiej strony niech to grawitacja ubija. Niech się ta kiełbasa, to mięso w osłonce białkowej porządnie osadzi. Jutro wędzenie i parzenie. Koniec gadania, działam. Zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy. O przyprawach. Przyprawy sobie wymyśliłem takie, żeby było na bogato, a na aromatycznie, ale żeby nic nie dominowało, więc soli. Możecie dać samą sól peklującą lub mieszaninę soli zwykłej i soli peklującej w ilości 17 gramów na kilogram mięsa. Ja tu już część posoliłem, więc będę tylko solił tą część, którą dzisiaj obrabiam, bo tamta wcześniejsza już posolona jest. Co teraz? Dwie łyżeczki pieprzu, jedna łyżeczka czosnku mielonego, jedna łyżeczka angielskiego ziela, jedna łyżeczka tymianku i papryka ostra albo chili. U mnie też jest chili, po to, żeby lekki pazurek dało, bo jedna łyżeczka na tą ilość to nie jest wiele, ale troszeczkę podkręci. Dodatkowo jeszcze mam około 10 ziaren jałowca, kilka goździków i pół łyżeczki rozmarynu, ale to zmielę wszystko i dopiero w postaci zmielonej do mięsa dodam. I to już naprawdę wszystko z gadania. Teraz też mielę skórę z golonki, która była w wywarze.
Kilka godzin później. Dodaję wywar ścięty w galaretkę. Jak będzie go za mało, to do tej ilości mięsa można dodać 200 ml wody, by poprawić kleistość mięsa.
Przez noc wiszą w chłodnej spiżarni. Następnego dnia wędzę w 50 stopniach Celsjusza. Przez około 3 godziny. Po wędzeniu czas na parzenie. 75 do maks 80 stopni, czas około 80 minut. Dobrze jest w końcowej fazie zrobić pomiar temperatury w batonie. Docelowo 68-70 stopni Celsjusza. To jest ten najmniejszy z kawałków. Końcówka sama, więc i niedopchana dobrze przez nagrziewarkę i najmniej grawitacja miała to do powiedzenia w trakcie osadzania. I nawet ten kawałek trzyma się całkiem, całkiem nieźle, więc z każdym większym będzie lepiej. A to 7 dni później w chłodnej spiżarni tak wygląda. Z zewnątrz lekki zapach wędzonki, ale naprawdę lekki, bo to już od tygodnia wisi. To co miało się wypachnieć, to się wypachniało, ale zobaczymy, co jest w środku.
Proszę bardzo. Tak wygląda. Ale tutaj już pachnie po rozkrojeniu. Ach, uwielbiam podsuszane wędliny. Naprawdę uwielbiam. Taki solidniejszy plasterek. No. Widać, jaki piękny, duży kawałek mięsa. Tutaj i tutaj. Skórki nie zdjąłem, więc teraz podsuszona, więc nieco twardsza. Ale bardzo łatwo schodzi osłonka białkowa. <laughs> Pyszne śniadanko będzie. Miam. O to właśnie chodziło. Pychota. Przyprawiać sobie oczywiście możecie według własnego wzoru, własnej preferencji. Standardowo w tak grubych osłonkach chyba szynkowa jest robiona, z tego co pamiętam. Ale nie musi być tylko szynkowa. Można sobie zrobić zwykłą, nawet na prędce, wymyśloną kiełbasę, grubą i mieć taki ładny wygląd, przekrój, aromat i smak. Ja pokroję jeszcze parę plasterków do zdjęcia. Jak się podobało, dajcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie kanał. Zapraszam na kolejne odcinki. I naprawdę zachęcam Was. Takie rzeczy i inne wyroby domowe warto robić w domu. 2 lata temu nawet żeśmy nie przypuszczali, jak się ten świat może zmieniać. Teraz ze łzami w oczach można sobie przypominać już całą awanturę z koronką i to, co się dzieje na wschodzie od nas. Cholera wie, co ten świat jeszcze przyniesie. Warto być przygotowanym na wszystko i warto posiadać umiejętności i zabezpieczenia, żeby w trudniejszych czasach sobie poradzić. Życzę Wam zdrowia i wszelkiej pomyślności. Na razie.
Zapraszam, wpadnijcie na zakupy do mojego sklepu. Znajdziecie tutaj takie rzeczy jak wędzarnie i generatory dymu, szynkowary, sprzęt dla winiarzy, sprzęt i surowce dla piwowarów, inne akcesoria do wyrobów domowych oraz unikatowe tematyczne koszulki i literatura dla pasjonatów. Zapraszam.